Do ciebie, Konrad, są z tyłu za tobą, wiesz?
O, brawo. Dobra, panowie, już, już, już.
Kłamczuszku, co panowie już? Co panowie już?
Idźcie.
Co kurwa,
Szkoda w ogóle
Panie Wojtku,
kurwa
Idź, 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 idź.
panie Wojtusiu, panie Wojtusiu, pan już idzie.
Niech filmuje. Słuchaj, Dulkowski, jesteś, zamknij ryj!
Pan już idzie, panie Wojtusiu, panie Wojtusiu, panie Wojtusiu, pan już idzie sobie.
Jesteś przebrzydłą kurwą i kłamcą, Dulkowski. Musi przyjechać.
To tak to nie ma. To tak to nie ma.
Co znaczy tak to nie ma?
Idziemy.
Co tak to nie ma?
To tak to nie ma.
Co tak to nie ma? Co tak to nie ma? Co tak to nie ma?
Panie Wojtku, niech pan zje Snickersa.
Będzie. Zamknij ryj, kurwa, do ciebie nie mówię!
Zjedz Snickersa, zjedz Snickersa, panie Wojtku.
Co tak to nie ma? To nie ma. Co tak to nie ma? Co tak to nie ma?
Właśnie tak, oni tak robią.
Co tak to nie ma?
Oni powiedzą po swojemu, a potem mają w dupie. Chodź.
Co tak to nie ma?
Chodź, bo to jest.
To byli właśnie patostreamerzy.
Zauważyliście właśnie to, o czym mówiłem. Za każdym razem się coraz bardziej przebierają.
Dobry jest!
Panie Wojtku, trafi pan do zakładu karnego.
Dobry jest.
Czy pan sobie zdaje z tego sprawę?
Może przyjdziesz na moją służbę, co?
W ten sposób Wojciech Olszański właśnie sobie zarobił na następny akt oskarżenia.
No w ten sposób, no. No w ten sposób tak. To kurwa mać, popatrz ty się! Jebiany, popatrz ty się! Następny raz
Aktor
Odsuń się ode mnie, dobrze?
oskarżenia.
drugoplanowy.
Odsuń się ode mnie.
Chodź już, zostaw.
Straszny prymitywizm, nie?
Tak, powiedziałeś po raz pierwszy.
No strasznie, tak się zachowują.
Ech, i najgorzej, że trzeba nerwy na wodzy trzymać.
No pan.